Siemaneczko wszystkim, witajcie z kolejnego odcinka, z kolejnego dnia w sumie, w kolejnym odcinku w Maroko, w Agadirze. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj pod Mediną w Agadirze. Jest to replika oryginalnej Mediny, która niestety została w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku zniszczona przez trzęsienie ziemi. Ta została odbudowana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. Przygotowałem się troszkę. Wstęp on kosztuje czterdzieści dinarów, czyli jest to jakieś szesnaście złotych, coś takiego. Są tutaj bardzo takie fajne, ponoć urokliwe budynki. Chcemy tutaj sobie troszkę pozwiedzać, a później zapraszamy Was oczywiście na jedzenie. Mamy w planie pójść dzisiaj do restauracji MasterChefa, który wygrał MasterChefa tutaj w Maroko i ma tutaj swoją burgerownię, ponoć bardzo dobrą. Sprawdzimy. Dodatkowo chcemy iść na rybki, na sardynki. Coś jeszcze może zobaczyć, coś może jeszcze więcej nagrać. Tak jak widzicie, czterdzieści dinarów, czyli trzy funty. Czyli na internecie nie kłamali. Thank you, mate. O, ładnie, nawet chyba jakaś restauracja tu jest. Fajnie całkiem to wygląda na wejściu już. Ponoć jest tutaj tak około godzinki zwiedzania, z tego co mówili. Więc pewnie nam tyle też zejdzie, chociaż my coś nagrywamy, robimy zdjęcia, więc może chwilę dłużej. Tu od razu na wejściu macie restaurację. I jakieś oczywiście pewnie tam jakieś ciuchy sprzedają, bo już coś widzę. No i są jakieś tutaj właśnie drogowskazy, gdzie można iść i tak dalej. Nie ma dużo turystów, bardzo fajnie nawet. Jest godzina w sumie po piętnastej, więc może jesteśmy dość późno, ale dużo turystów nie widać. Wiadomo, że jest to replika i jest to odrestauro-, znaczy odrestaurowane, chyba na nowo całkiem zbudowane. Na nowo, Agata mnie tutaj nakierowuje. E, no ciekawy jestem, jak wyglądała ta oryginalna, ale tego już się raczej nie dowiemy, chyba że ze zdjęć. Ale tak jak tutaj idziemy, wstęp trzy funty, bardzo fajne miejsce, żeby sobie zajrzeć, poczuć taki bardziej marokański klimat. No bo jednak tutaj w Agadirze, muszę Wam przyznać, że jest dość mocno turystycznie i to czuć na każdym kroku. Dużo europejskich restauracji, dużo beach barów i tak dalej. Jest to zrobione właśnie pod turystę mocno. Nie ma dużo takich budynków jak, jak tutaj ta Medina. Nam zależało, żeby chociaż troszkę poczuć to Maroko. No i to jest idealne, żeby, żeby się wybrać i zobaczyć. Zresztą jak teraz widzicie na filmach, no jest dużo takich charakterystycznych dla Maroko e, okiennic i tak dalej, bram. Wszystko to wygląda tak bardzo, bardzo fajnie.
Nie mam pojęcia, jak to jest duże, ale domyślam się, że jeżeli jest tutaj na około godziny chodzenia, no to nie jest to za wielkie. Ale jest to fajnie zrobione, fajnie zbudowane. I no, my pierwszy raz chyba w takim czymś jesteśmy. Przynajmniej na pewno pierwszy raz w Maroko. I robi wrażenie. Więc jeżeli tutaj będziecie, to naprawdę warto odwiedzić. Tym bardziej, że, że tak jak już mówiłem, nie ma w Agadirze aż nie wiadomo ile rzeczy do robienia, więc fajnie, że cokolwiek jest. Tu widzę, chyba jest kolejna restauracja z jakimś placem zabaw. Tak więc nawet z dzieciakami warto przyjść, bo już widać, że coś tutaj jest dla dzieciaków, nie tylko chodzenie po budynkach i oglądanie, ale też jest jakiś plac zabaw. No i restauracja. Ja już tutaj czuję mocno, mocno rozwęglone węgle, pewnie taziny robią albo coś. Właśnie przechodzę chyba koło kuchni tej restauracji, bo, bo czuć zapachy. No i mówię, są tutaj grille. Fajnie, że jest knajpa w ogóle. Pewnie są trochę większe ceny niż gdzieś tam my jemy, ale no bez przesady, no nie, pewnie nie są jakieś kosmiczne. Ale tak, jest tutaj kolejna restauracja. I obok tej restauracji jest właśnie zaraz plac zabaw. Tam, gdzie widzicie, gdzie pokazuję Wam teraz. Podoba nam się w Maroko, bardzo nam się podoba. Dużo jest takich drzwi bardzo fajnych, z taką mozaiką jakby. I to bardzo fajne robi wrażenie na nas. Ogólnie no fajnie, że tu przyjechaliśmy, bo w samym, tak jak byliśmy wczoraj na tej, w restauracjach i tak dalej, czy taksówką jedziemy, to nie widać takich budynków. Jednak Agadir jest taki bardziej turystyczny. Nie ma takich jak właśnie tutaj w Medinie, takich oryginalnych marokańskich, więc tutaj warto przyjechać. Weszliśmy na jakiś daszek na któryś z budynków i chciałem Wam pokazać, nie wiem, czy będzie widać, o widać, jaki jest górzysty teren w Agadirze. Tam nawet widać te góry właśnie. Zbliżyłem Wam trochę. No jest tak do mocno górzyście, dlatego tutaj przeważnie z rana jest zimno, a tam, wy chyba tego nie widzicie, bo nasza kamera tego nie oddaje, dokładnie tam byliśmy wczoraj na tej górze, gdzie było widać zatokę całą. Pewnie widzieliście to w poprzednim filmie, jeśli oglądaliście. Zachęcam. No i też przy okazji, przy okazji zachęcam do subskrybowania. Z tego co widzę na moich statystykach na YouTubie, dziewięćdziesiąt prawie ludzi, procent, które ogląda, którzy oglądają nasz kanał, nie subskrybują. Więc zachęcam do subskrypcji, oczywiście nie naciskam, ale będzie mi bardzo miło, jeśli klikniecie przycisk subskrybuj, zbliżamy się do tysiąca, będzie bardzo fajnie. Przed nami jeszcze dużo podróży i tu chyba już będzie koniec tej Mediny, chyba ostatnia taka część. Nie jest ona za długa, ani za duża, więc myślę, że jest tak gdzieś właśnie naokoło taki fajny, godzinny spacer. No i obeszliśmy całą. Zajęło nam to mniej więcej godzinkę z nagrywaniem, ze zdjęciami, więc tu jest tak na czterdzieści pięć minut do godziny chodzenia. No chyba że ktoś chce, wiecie, wszędzie usiąść, zobaczyć i tak dalej, to może chwilkę dłużej. Ale tak mniej więcej koło godzinki. I jedziemy teraz jeść.
Jesteśmy właśnie już pod, pod tym Monkey, gdzie właśnie wygrał ten Masterchef i zaraz spróbujemy. Na dworze? Dobra, jesteśmy i wzięliśmy sobie klasycznego smasha, podwójnego, double. I wzięliśmy sobie na spróbowanie z szarpaną wołowiną, więc sprawdzimy te dwa. Fajny wybór tu jest burgerów, duży. Jest chyba z dziesięć burgerów do wyboru. Są też inne rzeczy, jakieś mac and cheese, jakieś meksykańskie, ale my typowo na burgerki. Tak jak mówię, zobaczymy zwycięzcę marokańskiego MasterChefa. W ogóle pierwszy raz y, chyba w moim życiu myślałem, że na górze są stoliki, a okazuje się, że po schodkach na górę się idzie do kuchni. I jest kuchnia otwarta. Patrzcie, pokażę wam, jak to wygląda. Bo myśleliśmy, że może się schowamy na górę, bo trochę jest gorąco, siedzimy na dworze. A tutaj, o jak patrzycie, są schodki i na górze jest kuchnia. Otwarta taka kuchnia na górze, pan tam robi nam burgery, no pachnie już pięknie. Więc myślę, że, że będzie dobre to jedzenie. A to jest chyba taka bardziej posh dzielnica, bo niezłe auta tutaj jeżdżą. Jest czyściutko, tutaj stoi pan portier w ogóle, dobra fura. Przed chwilą taka też mega Audi podjechała. Więc myślę, że ten właściciel MasterChefa nie przez przypadek tu otworzył e, właśnie swojego Monkey Burger and More, bo myślę, że jest tutaj trochę tak nowobogacko. O, a tutaj patrzcie, możecie zobaczyć właśnie, jak brał udział w MasterChefie i jak wygrał. To jest właśnie ten właściciel, którego widzieliśmy. I tu są jacyś chyba celebryci na górze, domyślam się, bo ktoś taki, jego goście. Ale no ponoć, ponoć niezłe. Zobaczymy, czy faktycznie pan MasterChef robi dobre burgery. Chociaż pewnie nie on, bo może go nie ma, ale, ale myślę, że, że receptura jest jego. Thank you. Thank you. Thank you so much. Wow, wyglądają dobrze, to na pewno. Wyglądają mega dobrze. W ogóle frytki są, nawet nie wiedziałem, że są, bo tu nie było też napisane, ale Konkretny burgerek. Ten na pewno. Agata ma klasyka. Myślałem, że klasyk będzie mały, ale nie jest mały. Dobra, próbujemy je. O Boże, jakie one są wielkie. W ogóle myślałem, że będą dużo mniejsze. Nie wiem, jak go w ogóle się za niego zabrać, nie? Ale już wam mogę pokazać, że mamy onion ringsy, mamy krążki cebulowe, mamy karmelizowaną cebulę, majonez, mamy chyba serek taki fromage, mamy cheddar, mamy e, szarpaną wołowinę i mamy patiego na dole. Także trochę tego jest. No i postaram się to jakoś ugryźć. Jak się ubrudzę, to z góry przepraszam. Trochę waży. Okej, sorry za to, ale muszę. Ale dobry. Wysmażony tak na well done. Nikt mnie nie pytał o wysmażenia, ale bardzo dobry. Szarpana wołowinka też pyszna. Do tego jest chyba sos barbecue. Nie no, ten jest pyszny. Jest mega duży, mega ciężki. Chyba jest też musztarda trochę w środku. Powiem wam szczerze, że jestem mega zadowolony. Naprawdę dawno nie jadłem dobrych burgerów. No w Anglii ciężko dobrego burgera. Chyba że się pójdzie do jakiejś restauracji konkretnej. Ale tutaj ten, naprawdę ta brioszka też jest taka fajna. Możecie zobaczyć, jak on wygląda w środku. Jest tutaj tych składników. Dobra kompozycja ogólnie to jest. Więc naprawdę ten jest bardzo smaczny. Który to był, jak on się nazywał? On był chyba double, double patty beef burger. Więc bardzo fajny. Pyszny. Spróbujemy teraz drugiego Agaty. Agata ma klasika. Jest troszkę mniejszy. Widać, że on jest mniejszy, ale nie jest mały. Proszę bardzo. Jest troszkę mniejszy oczywiście i on jest pojedynczy. Nie, są też dwa smasze. Próbujemy. Ten troszkę słabszy. Od razu czuć brak tej wołowinki szarpanej. Ona nadaje takiego fajnego, charakterystycznego smaku. I tu jest niestety, troszkę muszę przyznać, jest bardzo dużo keczupu. Pewnie to widzicie. Naprawdę tego keczupu jest sporo i on jest taki mocno wyczuwalny, a nie jest najlepszej jakości. U mnie keczupu nie ma w ogóle. Więc skłaniałbym się ku tamtemu na pewno, chociaż ten też nie jest zły. I tak samo tutaj ta wołowina, ten smash jest troszkę mniej wysmażony. U mnie był dużo bardziej. I jest to wyczuwalne, że nie ma takiego posmaku zwęglonego. Też niezły, ale zdecydowanie wybieram tamtego. Kosztowo trochę drożej, ale jest większy i jest smaczniejszy, ma więcej składników. Dostaliśmy jeszcze frytki w ogóle, chociaż jak zwykle tutaj w Maroko nie jest napisane, nie było. Ale mamy frytki. I widzę, że one są skin on fries, czyli jest skórka na frytkach.
Domyślam się, że jak są karbowane, to sami tego nie robią, mimo że mają taką maszynkę, tylko są pewnie mrożone. Nie śmierdzą olejem, są chrupiące, w środku są puszyste, takie fluffy właśnie. Lubię takie frytki. Powiem Wam, że warto tu przyjść. Jeżeli będziecie w tej okolicy, taksówki są mega tanie, nawet nie musicie być w tej okolicy. Ale jeżeli lubicie burgery, chcecie pójść spróbować w kuchni MasterChefa, no to naprawdę ten jest zarąbisty. Wrzucę Wam tu zaraz jeszcze pewnie raz, jak on się nazywał, ale zdecydowanie ten właśnie z Pull Beef, mega dobry. No nic, dojadamy i widzimy się później, jedziemy na rybkę. Jeszcze Was dzisiaj zabierzemy na rybkę, bo po prostu cieszę się jak dziecko, że w końcu spróbuję te sardynki, bo bardzo dużo youtuberów, bardzo dużo rekomendacji gdzieś na Google, na TripAdvisorze właśnie o sardynkach w różnych knajpkach. Ja znalazłem akurat taką lokalną, więc po tym chcemy wziąć taksówkę i pojechać na rybkę i zobaczymy, czy sardynki będą też dobre. Burgery jak na razie klasa. I tak naprawdę nie pamiętam, ile kosztowały, ale około ośmiu funtów, siedmiu za jednego, więc to jest taki porządny obiad. Polecam i chętnie bym spróbował resztę burgerów, ale mam tylko jeden żołądek. I właśnie dostaliśmy rachunek i za całość, za dwa te duże burgery i dwie kole zapłaciliśmy czternaście funtów, czyli gdzieś siedemdziesiąt złotych. Naprawdę ceny tutaj są bardzo przyjemne, bardzo przyjemne. Przyszliśmy już do tego miejsca, w ogóle żeby tutaj się dostać, to mega lokalnie, nie spotkaliśmy ani jednego turysty, więc trzeba czuć się pewnie, żeby iść, no bo jednak jesteśmy w takim kraju bardziej muzułmańskim i te oczy gdzieś tam na nas są skierowane. My raczej nie mamy z tym problemu, dużo podróżujemy po świecie, ale co wam chciałem pokazać? Miejsce mega klimatyczne, nazywa się Scatfish. Pan mi powiedział, że zaraz mogę iść sobie nagrać, jak robią te rybki. Na dzień dobry dostaliśmy chlebek, dwa chlebki tureckie, dwie takie przystaweczki, przystawki, nie przystaweczki, przystawki, limonkę, cebula i tu jest chyba harissa, taka ostra pasta.
Przystawki.
No i zamówiliśmy sobie pięć sardynek, więc zaraz, zaraz podejdę tam i nagram, już wam w sumie nagram, pokażę wam, jak przygotowują nam te sardynki. Tu jak widzicie są wszystkie ryby świeże i na każdym kroku tutaj są ryby, a tutaj pan... Can I? Oh, lovely. I tak właśnie widzicie, sardynki tutaj lecą, inne ryby też. O, to są sardynki takie jak my zamówiliśmy. I mają grille. Wszystko świeże, prosto z morza. Mega fajnie to wygląda. Tylko mówię, jak jesteście tacy nie bardzo, no to to nie jest w ogóle turystyczne miejsce, więc musicie sobie zdawać sprawę, że tutaj jesteście pewnie jedynymi turystami. Ale tu możecie spróbować właśnie prawdziwej marokańskiej takiej kuchni, więc mega fajnie to wygląda. My lubimy takie miejsca i w ogóle nie mamy z tym problemu. No ale jednak nie ma tutaj żadnego turysty. I w ogóle porcja, porcja tych pięciu sardynek, pięć albo cztery, kosztuje piętnaście dirhamów.
Ile?
Czyli to jest Funt, funt dwadzieścia, coś takiego. sześć złotych. Niesamowite ceny. Za pięć sardyneczek. Oczywiście są małe sardynki, no ale mimo wszystko z tymi przystawkami, ze wszystkim. Pan nam powiedział, że piętnaście dirhamów. A nad morzem to samo kosztuje gdzieś około stu pięćdziesięciu pewnie. Więc warto się przejść do lokalnych miejsc i, i próbować to, co nie jest zrobione pod turystę. Pan przyszedł, dał nam rybki. Prezentują się tak. Naprawdę zarąbiście. Pachną świetnie. Powiedział, że tego obieramy ze skóry. To wyrzucamy na ten papier, który nam tutaj położyli. Czyli tak robię. Ściągam. I teraz bierzemy sobie mięsko. Bierzemy sobie kawałek chlebka. Zrobię tak, jak pan nas tutaj nauczył. Proszę bardzo. Wow! Ale dobre! W ogóle nie tego się spodziewałem. Ale to jest soczyste w środku. Białe mięsko. Są takie malutkie osełki, ale one w ogóle nie przeszkadzają. Je można wyciągać, ale nie trzeba. Mmm. Zarąbiste. O Jezu, widać, że Marokańczycy to jednak w ryby potrafią na pewno. Takie coś wyciągacie. Kawałek chlebka. Pyk. Można skropić. Eee. Mm. Do tego dostaliśmy, to jest mega ostre, ta harissa to jest taka ostra. Dostaliśmy tą harisę, ale macie przystawki. Widzę, że tutaj ludzie obok, bo patrzyliśmy na lokalsów, biorą sobie właśnie tak. Do tego biorą mięso, kawałek jakiejś cebuli i po prostu jedzą. Funta za cztery, tak, pięć takich sardynek za funta. Mega dobra cena i naprawdę mega smaczne. Tak więc jak będziecie tutaj, to też polecamy Scatfish. Tych miejsc jest pełno lokalnych. Tylko trzeba się odważyć przyjść tutaj, no bo tu nie ma turystów, wiadomo, no jednak troszkę jest inaczej, tak? Ale warto. Trzeba uważać trochę na ości, jest trochę dłubania się. Polecam. To moja pierwsza sardynka w życiu i jest przepyszna po prostu. Przepyszna. Jest takie soczyste, troszkę tłuste. Bardzo dobre. I takie ości wyrzucacie i możecie zajadać. Wow, łapiemy się później, a to miejsce naprawdę polecam. Doszedłem prawie do perfekcji już w obieraniu tej rybki. Obieram sobie takie płaty, daję trochę harisy, kawałek cebuli, mniej więcej tak to wygląda. Mamy te pity takie arabskie. Została jedna jeszcze. Mega dobre. Słuchajcie, za funta pięć takich sardynek przepysznych. Naprawdę są przepyszne, będę to powtarzał. Nawet Agata, która nie jest wielką fanką, to tutaj się zajada. Naprawdę bardzo dobra ryba. Myślę, że tutaj są też inne, bo w ogóle tutaj ludzie mieli takie talerze z rybami od krewetek, muszli, przeróżne. My tak skromnie wzięliśmy tylko sardynki, bo chcieliśmy spróbować po prostu je, a byliśmy przed chwilą na burgerach. Ale myślę, że tutaj każda ryba będzie zajebista. A to sardynka jest naprawdę fantastyczna.
Mm. Dokończamy i widzimy się później z wami. A to miejsce, Scatfish, naprawdę polecam. I ono jest bardzo poza centrum, więc jeżeli chcecie tutaj przyjść, no to musicie albo przyjechać taksówką, albo się przejść, ale mówię, musicie pamiętać, że to jest bardzo takie lokalne miejsce. Naprawdę nie widzimy tu białych ludzi ani nic, ale wszyscy są mega uprzejmi. Co chwilę ktoś nas pokazuje okejkę, czy smakuje wszystko i tak dalej. E, no, trzeba, trzeba lubić, ale naprawdę nie ma co się bać. <clears throat> That's for you. Keep the change. Keep the change. Thank you. Thank you very much. Thank you guys. It was delicious. Thank you. Very nice food. Za wszystko wyszło nas trzydzieści dinarów. Dwie kole, te przystawki i pięć rybek. E, no to jest trzy funty. Nie, mniej. Dwa i pół funta wyszło nam za wszystko. Naprawdę, Scatfish, jak będziecie, polecamy.